Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Udowodnij, że dla dowolnych liczb rzeczywistych x, y, z, takich, że x plus y plus z równa się zero, prawdziwa jest nierówność xy plus yz plus zx mniejsze równe od zera. Możesz skorzystać z tożsamości takiej jak tutaj podana. Zobaczmy zatem, skorzystajmy z tej tożsamości. My wiemy z treści zadania, z założeń, że x plus y plus z to jest zero tutaj. No to ja mogę zero tutaj wstawić. zero do kwadratu to będzie nadal zero i to zero to się równa x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat plus dwa x y plus dwa y z plus dwa x z. Tutaj było, odwrotną kolejność dałem. Możemy, żeby było tak jak tutaj na razie. OK. I teraz to, co musimy zrobić, to przerzucić x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat na lewą stronę ze zmianą znaku, czyli będę miał po lewej stronie minus x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat równa się dwa x y plus dwa x z plus dwa y z. Teraz zobaczmy. Suma trzech kwadratów, gdzie każda z tych liczb jest liczbą rzeczywistą, czyli x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat, to jest suma trzech liczb większych równych od zera. Każda z tych liczb jest większa, podniesiona do kwadratu jest większa równa od zera, zatem ich suma jest większa równa od zera. Ale my mamy z przodu znak ujemny, czyli całość, skoro się zmienił znak, no to przeciwieństwem większe równe od zera jest mniejsze równe od zera. To, co jest po lewej stronie, jest mniejsze równe od zera. Czyli zobaczmy, skoro to, co po lewej stronie jest mniejsze równe od zera, to to, co po prawej, też jest mniejsze równe od zera. Czyli dwa x y plus dwa x z plus dwa y z jest mniejsze równe od zera. Dzielę sobie tutaj przez dwa i mam xy plus xz plus y z jest mniejsze równe od zera, co kończy dowód. Tutaj jest istotne, żeby skomentować własnymi słowami, albo tak jak ja symbolicznie, że wyrażenie w nawiasie jest większe równe od zera, bo to jest suma kwadratów. No i mam jeszcze minus z przodu, czyli całe wyrażenie musi być mniejsze równe od zera.